Siemaneczko ziomeczki, witam was w pierwszym odcinku ze Star Wars Battlefront. A jest ze mną Oskar.
Dzień dobry, dzień dobry.
I gramy sobie bohaterowie złoczyńcy tryb.
Siur.
I od razu na wstępie powiem, że jak wbijecie dwie łapki, to w następnym odcinku gramy Atak AT-AT.
Hashtag żebrać łapek.
Tak.
Dobra. To ciśniemy, lecimy.
Dobra. Ktoś mi napisał na Steamie.
Boże, dobra, zostań. Dobra, my lecimy.
Dobra, góra jeden. Czym jesteś?
Tym takim. O kurde.
O, jestem też z tobą, koło ciebie jestem.
Gdzie jesteś?
<laughs> Skąd cię zabili?
O, tam jest.
Dobra, leży jeden. A, Luke Skywalker.
Dobra, dobra.
Nic dodać, nic ująć normalnie. I od razu sobie w tym odcinku już powiem, że jutro albo pojutrze zrobię live'a z tej gry. O ile będziecie chcieli. I na pewno będzie na nim Oskario. Oskar.
Kurde, cisną.
Oskar, jak ci idzie?
2 na 10.
Patrz, jak piera. <laughs> O, Oskario.
No oni są niezniszczalni, no. Dobra, pokonany.
Panie.
Chciałem trzech na.
O, ela. Ej, znasz tu jakieś komendy w ogóle?
Gdzie chcesz to je wpisać? W konsoli?
No.
Nie, nie.
No. Tu coś słyszę. Leży.
Ale urwał. Rip. Żyje. Tam się kam.
Jak oni się nazywają? Jakiś player 44. Ja sobie biegam na obrzeżach mapy.
A,
O, leje. A nie, to zwykły.
Boże, ja w Star Wars nie grałem.
Jo. Teraz tylko CS, co nie?
Chłopie. A ta giera w sumie też jest zarąbista.
No fajne jest, jak na przykład ktoś woli takie bardziej rozbudowane gierki, o.
No to właśnie takie.
O, giń, no jak? No, dzięki, Oskar, no.
Easy. <laughs>
Jak nie w CS-ie, to tutaj.
Lol, jak to wyglądało, nie? Dobra.
Easy, wygraliśmy, 1-0.
O, jako Boba Fett gram.
O, teraz jestem imperatorem, chłopie.
A ja jestem Boba Fettem.
A ty? O kurde, ale ekipa. Dzika ekipa, dobra.
Okej.
Trzeba rozwalić ich.
O, jakiś... Czym tu się używało? A masz cię.
Chłopie. O, nice. Poleję. Leia Organa Where are you?
Chodzę za tobą.
Ta?
No.
O, elo. Siema. Latać? O, Skywalker, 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 dawaj go. Ciśniemy.
Leja!
Easy.
Dawaj, to Han Solo chyba, a nie Luke Skywalker.
Han Solo! Dawaj go!
Lecę, bo chcę.
Dawaj go!
Dostał, oberwał, dużo.
Dawaj go.
Dobra, panie, nie wiem, gdzie mi uciekł, chyba na prawo.
Biegnij, biegnij, biegnij. Tu w prawo gdzieś, no. O, plecy, plecy!
Tak, gonią go. No, co ja mam takiego skilla? Jak koń nasrał.
Wiesz?
Na lewo poleciał tam. I Luka, i Han Solo.
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest?
Tutaj chodź do mnie. Mam mało osób. No kur... Ale by dostali z rakiety, gdyby nie to pole ochronne.
Jaka dzika ekipa. Kurde, co się dzieje? Dobra, dawaj.
Dawaj, Oskar!
Na chill.
Trójka!
Na chillu ją. Easy.
Oskario, kurde.
Easy.
Porobił.
Rakiety, nie?
Dobra, kim grasz?
Ty? Ja zwykłym typem.
No, ja też.
Dobra.
Jesteś koło mnie.
Ta?
Masz na radarze żółtą kropkę.
A no w sumie tak. Jesteś żółty.
Ty też.
My. No takie.
O właśnie.
Biegnie tu jakiś Boba Fett.
Gdzie jest ten? O, tam jest. No i... Mam słabą strasznie broń na dalekie dystanse.
Easy.
Oskario, dziękuję.
Spoko, spoko. O kurde, flip. Co ty masz za dzikie grenady?
No takie, co jak dotkną ziemi, to wybuchają.
A, to wiem, które. No dobra.
Co tutaj? O, tu jest Leja.
Linek! Dawaj ich, oni są obici. Puszczam nejdy.
Nade!
Wszystkie nejdy.
Ochraniam tego!
O, jestem ochroniarzem.
Ochraniam Dartha Vadera.
O, ty jesteś ochroniarzem.
Też jestem ochroniarzem, chodź do mnie.
No, elo. Dawaj, idziemy z nimi. By ten ochroniarz ma kryć tych naszych, ale dobra. Easy, glista. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Easy. Jest tu Skywalker i Han Solo. Skywalker i Han Solo.
Co tu się dzieje?
Czekaj, bo coś do mnie strzelał. Ej, ja w następnym odcinku postaram się znaleźć jeszcze jednego kolegę.
Tak. Który najprawdopodobniej będzie koksem.
No. Cały czas do mnie piszą na tym Steamie.
O kurde, to się...
A, on już nie żyje.
One enemy down. Crush the others.
Oskar, lecę do siebie, lecę!
Dawaj, dawaj, dawaj tego. On jest już wbity. Gonię go. Jak ucieka, ci?
Biegnę, o, plecy nam robi jeden.
No i easy. Jeszcze Leja. Leja i do domu jedziemy.
Ja mam leję tutaj.
Gdzie masz Leję?
Tutaj jest. Strzelam w nią cały czas.
Easy.
Pięknie!
3-0. Na chillu.
Chillowy to jest. Słyszę, że ten film... O, jak znowu...
O, znowu jestem imperatorem.
Ja znowu Boba Fettem.
Ten filmik będzie trwał 10 minut, nie?
Jak nie mniej.
Dobra. Dobra.
Dobra, może tamci coś wygrają w końcu. Ja Vadera ciągle słyszę.
Here.
O, ale za wysoko poleciało.
Co ty masz za rakiety, chłopie?
No trafiła! W Han Solo. A nie, to zwykły koleś, który ma jetpack.
Brawo. O nie. Idę za tobą. Wiesz, jak się używa jetpacka?
No.
O wiesz.
O, tu jest ten. Han Solo.
Dawaj go.
Running was just a waste of time.
Dawaj, Oskar, bierzemy go.
Idę do ciebie.
Tu jest!
Pobity.
Got a price on your head. I always get my man.
Gdzie ja jestem, człowieku? O, no, pięknie.
Mamy go.
Jeszcze jeden jest? O, są tu! Trzy!
You're not worth anything to me, alive.
Leja ogniem, parzona.
Easy!
No serio, Oskar!
<laughs> Dobrze ci dobiję fraga. 4-0, Boże.
Coś czuję, że już sobie nie pogramy bohaterem.
No.
Takie mam tylko drobne przeczucie.
Jestem ewidentnie easy.
Focus all efforts on protecting the Emperor, Lord Vader, and Boba Fett.
Dobra.
Oskario jak poleciał do góry.
No chopie. Jetpack. Na chillu.
A ja jeszcze dwa levele potrzebuję do jetpacka.
To się szybko wbija w sumie. Dobra, jedziemy z nimi.
No szybko, szybko się wbija, ale... Ja na początku miałem takie problemy, że mi się w ogóle gra nie chciała odpalać.
O kurde. O nie! Luke!
Luke, chodź tu, Luke. Nie no, chodź tu, Luke.
Dobra, idę po Luka.
Ja tu jestem z nim, bo 62 HP ma.
Ilu ich tam jest? Boże.
Co ja mam? O, to mam. Uuu! Dostanie coś. O, pokonałem bohatera!
O, nice!
Zabiłem go! <laughs> Co?
Ty. O kurde, ale on jest dobry, ty.
Ale oni są easy. A, berwała pikara.
Dużo tam ich, ej.
Mam Han Solo,
Nice.
którym strzelam się. Jak w sensie dostał minus 15.
Gdzie on jest?
Tam na prawo gdzieś.
Tu jest, ty! Co za koleś, nie? Się skampił, wyszedł mi z takiej ruiny takiej.
Leję mam.
Dawaj go.
You're
No.
Easy.
Easy. Jeszcze Han Solo i będzie 5-0.
O, tu jest Han Solo.
Dawaj.
A nie. Co to? Pocisnął.
Dawaj, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Na plecy, na plecy.
I pięknie, easy.
No i plecy.
S.
Z, ale S.
S, kurde.
No i easy matchik na YouTube'a, hopie.
No dokładnie, szybko się wyrenderuje.
No i nice. Dobra, dwie łapki w górę i lecimy z kolejnym.
No. Tak, narka.
Ta, dzięki za gierkę. Narka.
Halo?
O, jesteś?
Tak, to ja pisałem. Sorry. Akurat byłem jak
Lina, skończyłeś nagrywać?